Nazwisko Zafon jest chyba znane, przynajmniej wśród czytelników, którzy cenią sobie przede wszystkim powieści owiane tajemnicą, która nieraz przeradza się szczególnie u Zafona w nastrój grozy. Na życzenie jednej z osób słuchających postaram się przybliżyć nieco powieść Pałac Północy, która swoją premierę miała w Polsce w 2011 roku. Jestem zagorzałą czytelniczką Zafona, to też od razu sięgnęłam po nową pozycję spod jego pióra. Zatem przepraszam za może zbyt ogólne rozważania, aczkolwiek książkę czytałam dosyć dawno temu i przytoczę teraz te aspekty, które szczególnie zapadły mi w pamięci. Myślę, że może to być pewien wyznacznik, że mimo już upłynęło trochę czasu, to nadal mam w pamięci fragmenty Pałacu Północy. To, co od razu przywołuje moja wyobraźnia, to stary sierociniec w Kalkucie, gdzie grupa przyjaciół tworzy tajne stowarzyszenie. Grupka nastolatków z kiepską przeszłością nie daje za wygraną i szuka perspektyw. Każdy w grupie ma pewne szczególne cechy, atuty, które dopełniają ich przyjaźń i okazują się niezwykle przydatne w trakcie rozwiązywania mrocznej i przerażającej tajemnicy z przeszłości. Od razu gdzieś na prowadzenie wysuwa się Ben, szesnastolatek, który bardzo szybko okazuje się być jednym z głównych bohaterów. Trzeba przyznać, że Zafon bardzo sprytnie opisuje wszystkie postaci i mimo że te główne są wyraźniej zarysowane, to te wątki poboczne są równie interesujące i zajmujące. Ben poznaje rówieśniczkę imieniu Cherie, która na jednym z tajnych spotkań stowarzyszenia opowiada historię swojej rodziny. Dziewczyna wspomina o domu, który ma znajdować się w Kalkucie. Domu, który rzekomo zaprojektował jej ojciec. Początkowo grupka przyjaciół traktuje opowieść z pewnym dystansem, ale decyzja o rozwikłaniu zagadki przeradza się w prawdziwą pasję, która doszczętnie wciąga młodych ludzi. Pojawia się pociąg widmo, ogień, zjawy i historia, która do ostatnich kartek zostaje osnuta tylko niejasnymi detalami, które nie zdradzają niczego. To jest u Zafona mistrzowskie, że trudno się czegokolwiek domyślić. Autor podaje tylko tyle informacji, ile jest niezbędnych do przejścia na kolejny etap tej tajemniczej łamigłówki. Jak to bywa u hiszpańskiego autora, w historię oczywiście wpisuje się miasto. Tym razem jest to Kalkuta, która maluje się jako miasto dosyć posępne, które od lat skrywa historie, o których ludzie boją się nawet mówić na głos. Przyznam, że kiedy zaczynałam czytać tę powieść, nie spodziewałam się, że z dosyć niejasnego opisu ucieczki pewnego mężczyzny z dzieckiem da się utworzyć spójną całość i tak rozwinąć cały wątek, że dopiero na samym końcu czytelnik dostrzega, jak wiele szczegółów umknęło mu na początku.
Co jest godne podziwu? No oczywiście opisy, narracja i sposób, w jaki Zafon buduje napięcie. Szczerze mówiąc, ja uwielbiam opisy świata przedstawionego u Zafona. Szczególnie jeśli chodzi o zagadkowe ulice, miasta, mroczne budynki i tajemnicze siły kierujące losem bohaterów. Pomimo pojawiających się zjaw, duchów, które mogłyby wydawać się nieco nierealne, czytelnik wierzy w to, co czyta i wyobraża sobie wszystko dookoła. Nie będę zdradzać szczegółów odnośnie głównego wątku, ale dodam tylko, że jeśli lubicie być zaskakiwani, to ta powieść zdecydowanie przypadnie Wam do gustu. Wszystko składa się w historię nie tylko tajemniczą, ale również piękną, w której dużo jest miłości, wrażliwości, a jednak nic w książce nie jest ani pretensjonalne, ani banalne. To po prostu dobra historia o przyjaźni i wielkiej chęci poznania prawdy. Wątek tajnego stowarzyszenia skojarzył mi się z książką Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Co prawda ta powieść ma zupełnie inny wydźwięk, ale mimo wszystko gdzieś w pamięci pojawia się odniesienie, oczywiście w pozytywnym sensie. Pojawia się element miłosny, ale trzeba przyznać, że nie jest on tak rozbudowany jak w innych powieściach Zafona. Tutaj przewija się on jedynie jako pewna wzmianka. Może trochę szkoda, że autor nie zdecydował się na szersze poruszenie tej kwestii, ale mimo wszystko w niczym nie umniejsza to treści książki. Moim zdaniem Zafona albo się lubi, albo nie. Nie każdemu może się spodobać to, że jego historie są nieco powtarzalne pod pewnymi względami i myślę, że wielu czytelników się ze mną zgodzi. Trzeba po prostu wczuć się w klimat i zaakceptować to, że pewne elementy na stałe wpisały się w twórczość Zafona. Mi zdecydowanie nie przeszkadza to, że mroczne uliczki tajemniczych miast zawsze u tego autora zwiastują początek niezwykłej przygody, która wciąga doszczętnie i umysł, i duszę. To wszystko, jeżeli chodzi o powieść Pałac Północy. Gorąco zachęcam do tego, żeby podsyłać mi tytuły powieści, którymi jesteście zainteresowani. Oczywiście postaram się przynajmniej część z nich przeczytać i zrecenzować. Zachęcam także do komentowania, dzielenia się swoimi opiniami oraz jeżeli podobają Wam się moje recenzje, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję na dzisiaj, to już wszystko. Do usłyszenia.